Krystian, lecimy po kolejną przygodę w Wobbly Life'ie, bo dawno nie było, widzowie czekają. Słuchaj, musimy odblokować dzisiaj strój grajka, takiego prehistorycznego, średniowiecznego.
Yy, tego, Grajka? Ja, ha, ja, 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 jak on się nazywa?
Matejko, Matejko.
Nie, nie.
Ch- chodzi tego, tego, co rozśmieszał w średniowieczu?
Yy, nie no, od z Geralta!
A z Geralta, yy, ten, no, ta, ja, Jaskierka, tak.
Jaskiera!
No,
Ja chciałem powiedzieć Jaskiera, nie wiem czemu.
no to Jaspera, no to Jaspera na Szpera i na obserwatorium musimy polecieć. <laughs>
Idziemy zobaczyć Szperę Jaszpera!
Tak, a widzowie, it's a wobbly life, it's a wobbly life.
It's... O, zaraz zrobię Wobbly Life, poczekaj.
O, o. Poczekaj, poczekaj, nie to obserwatorium, nie te, nie te, nie rozwalaj, nie rozwalaj.
Które?
Yy, musimy tam, gdzie się zmienia pogody.
To pogodowe?
Tak, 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 bo tam musimy te...
A, tamto. Powiedziałeś obserwatorium, ja mówię, dobra, no to jest obserwator.
Przepraszam, no, a może obserwatorium, a może mi się pomyliło teraz, nigdy nie wiadomo.
Dobra, dobra, spokojnie już.
Yy, jednak yy, mi się wydaje, że obserwatorium.
Te, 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 te. Że lecimy na nie, nie ma problemu.
Nie, te drugie. Nie te.
No to jest to od pogody.
Nie, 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 jednak dobrze byliśmy. <laughs> bo, bo mój nawigator źle mi wcześniej pod, podpowiedział.
Co?
<laughs> Jest okej. Słuchaj, Krystian, tylko muszę zobaczyć, jak jesteś ubrany.
Jezus!
Bo ja jestem na biało troszeczkę ubrany, więc ja trochę się obrudzę.
To źle?
No, bo niestety musimy wejść w kanały.
Gdzie w kanały?
I... No tutaj na lewo gdzieś będą kanały. Szukaj kanałów, nie rozbijaj nas.
Aha, że tutaj.
Tak, tak, tak. Musimy znaleźć teraz... Jest wejście do kanałów!
Tu są.
I teraz nie rozwalaj helikoptera, bo to się mega nam przyda.
Nic nie rozwalam, spokojnie.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I tutaj ponoć znajdziemy fajne rzeczy, bo w kanałach wszystkiego jeszcze nie odkryliśmy.
Lądujemy i... Dobra.
Wbijamy do kanałów.
Jeszcze nie.
Chodź, interaktujemy się z kanałami.
A!
<laughs>
Chodzę.
Dobrze. Dobrze, że wchodzisz, dobrze, że nie wychodzisz. Po...
Przechodzę, nachodzę. O, jestem, siema.
Siema, delikatnie czuję, że tutaj już byliśmy.
O. Śmierdzi. Byli...
Albo to jest podobne. Dobra.
Nie, tu nie byliśmy nigdy.
A nie, bo te para wodna taka na nas pff, nie robiła.
Tu nigdy nie byliśmy. O, a co to zrobi?
No, wychnie cię do tyłu.
Coś słyszę. Słyszysz coś?
Tak. Coś jest. O, o, to jest ta mapa!
To jest ten artefakt.
Tak, to jest Barda Basila, kolejna część mapy Barda Basila. Czyli teraz będziemy na tej kawałek tekstu piosenki pod tytułem Nie ma to jak ser. Bard nam zaśpiewa później, odblokujemy strój grajka, rozumiesz?
Co? Tak coś mówi?
Tam nic nie mówi.
Kolejna część. A ja też muszę kliknąć. O, dobra.
O jacie, tu musimy osobno zbierać. Dobra, to słuchaj. Teraz już wszystko wiem.
A ja mam drugą część.
Ja też mam drugą część.
A, dobra, okej.
Tylko teraz tak, skarb Barda.
To wracamy?
Teraz zobaczmy, jak to wygląda. Mamy dwa z dziewięciu, tak. Teraz możemy y, do innej. Musimy teraz do innej lokalizacji się przemieścić, żeby teraz odzyskać kolejny fragment normalnie naszej kochanej mapy. Au!
Co zrobiłeś?
No wypchnęło mnie i jak teraz mam wejść?
<laughs>
Dobra, jest okej.
No po tym, no, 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 no.
Dobra, wszystko jest okej.
E? Co to było? A, dobra. Myślałem, że coś na nas idzie.
To, byłem, to, to, to ja i mój oddech. Dobra, interaktujemy się i wychodzimy.
Ty i twój oddech. Będziesz śpiewać. Dziś musisz wziąć muzyczny odcinek, bo będziesz bardem.
O nie, lepiej nie.
Tak.
I teraz posłuchaj mnie uważnie, bo teraz idziemy na jednego.
No, ja cię słuchałem ostatnio uważnie i to źle wyszło.
<laughs> Znaczy, teraz, teraz musimy polecieć, słuchaj mnie, yy, na...
No, słucham. No.
Tam, gdzie Simpsonowie wytwarzali różne nuklearne rzeczy, tam na lewo. Nuk, nuk, nuklearne, tak, dwie wieże.
A tam.
Nie, tam nie ma dwóch wież.
Dobra. O!
Co? Prezent?
No.
Chcesz zahaczyć prezent? Tum, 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 tum.
Patrz, ja zbiorę. Znaczy, pyk. A ty zbierasz, dawaj.
Mhm. No dobra, próbuję.
No, dawaj.
Udało się! Jej! pięćdziesiąt pięć na sto piętnaście!
I ucieczka!
Tak.
Na ile?
Eee, nie pamiętam.
<laughs> Dopiero to powiedziałeś!
No tak, ale skupiłem się na skrzydełku, czy dobrze lecimy, ale lecimy...
Chyba kurczaka, ty!
Bardzo dobrze lecimy. Yy, tam przy śmietniku bardziej ten. Dobra, lecimy, ja będę cię mniej więcej nawigował.
Ale mamy wlecieć do?
Nie, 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 przed. Będzie wszystko przed.
Aha, to co tam zabyliśmy przy tych jednych kiedyś, przez przypadek.
Tak, wiesz co, mi się wydaje, że to będzie za taką jedną tą wieżą po prawej stronie bardziej.
No to, to tu jest. No, no, no.
Tutaj szukajmy teraz jakiegoś takiego otworku.
Tutaj. Nie, bo tu są, bo tu my lądowaliśmy, zobacz, to jest na rogu.
Tutaj? Poczekaj, muszę pomyśleć, czy to jest tutaj. To jest ten płot? Yy, o, nie, to nie ten płot. To nie ten płot, nie.
Nie?
Musimy polecieć jeszcze na wprost.
To gdzie?
I tutaj coś trzeba szukać. Szukaj, szukaj, czekaj, czekaj, czekaj. Szukamy w prawo teraz, daj. Bo ja do końca nie jestem pewny, wiesz, jak to wygląda.
Lecę.
Hmm, obkręć to wokół, podleć trochę wyżej. Ja muszę teraz to delikatnie przemyśleć. Hmm.
No ja tu nie...
Dobra, słuchaj, źle nawigowałem, przepraszam, musieliśmy przerzucić to.
<laughs> To dopiero drugi raz na dwa, spokojnie.
Ta, bo Bart mi es em es-a nie wysłał i to tak się dzieje, nie? E, teraz lecimy po prostu na wysypisko śmieci. Na wysypisku ś...
Zrzu- zrzuca winę na innych.
Tak, na wysypisku śmieci znajdziemy wtedy kolejne jakieś wejście do śmiesznego tuneliku.
Na czy za?
Yy, to tutaj gdzieś. Chyba.
Jest.
No i jest. I proszę bardzo. I to jest to właśnie. Yy, żartowałem.
Pyk. Siup.
Tup, tup, tu.
Jesteśmy! I to ma być trzecia część?
Wchodzimy! Dobra, nie jestem pewny.
Nic nie słyszę. O. E.
Poczekaj, poczekaj, ja muszę wyjść, zobaczyć na górę mapy. Muszę wyjść do góry.
Ma Maciek, tu ni Maciek, tu nic nie ma.
O nie, naprawdę? To jest jeszcze jakieś śmietnisko jedno?
Mm.
Jest jeszcze jedno śmietnisko, bo nie jesteśmy na tym śmietnisku, co trzeba. Jest jeszcze drugie śmietnisko.
A, dobra.
Tak, zobaczcie, bo my byliśmy tutaj, a musimy polecieć teraz do tego.
Powiem ci tak, tu nie ma nic.
Dobra.
Dosłownie nic. Czyli to jest taki fake, żeby zająć czas.
A... Dobra, no to był fejkuś, dobra. Jakaś mina.
A gdzie jest drugie śmietnisko niby?
Drugie śmietnisko jest yy, No nie wiem, jak ci to powiedzieć. Nie w tą stronę, w prawo.
No ja nie wiem.
W prawo. W prawo. W prawo.
Jeszcze?
No i lecisz cały czas prosto.
Nie no, myślę, myślę, ale gdzie?
I na wprost będzie zaraz. No po drugiej stronie wyspy.
A tu, dobra, to na górce, dobra.
Tak. I po prawej stronie y, chyba mi się zrespawniło, jak dobrze widziałem. Tak, po prawej stronie jest wejście. Do otworiksu tego! Tylko nie rozwal nam helikoptera, bo się nam przyda w tym odcinku bardzo mega dobrze, dobrze?
Up, już.
I w razie ciuciuszki też musisz zmienić.
E, co to było? To ty?
No ja, no i no...
A to ty chmurę wy... Boże, myślałem, że bąka puściłeś.
Moja chmurka. No też. Wyszło to z przodu i z tyłu, więc nie wiedziałem, z której strony dokładniej.
Tam jest zejście na dół, to raczej tu.
Tak. Chyba.
Tu jest wejście, Maciek.
Dobra, idę. Top, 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 top.
Słyszę, słyszę. Tu będzie. Tu po lewej.
Jest, coś błyszczy, coś błyszczy, coś błyszczy, błyszczało, jest!
Eee!
Kolejny urywek mapy! Jest pokryty niezrozumiałymi, z powyłamanymi, powyłamanymi nogami.
Bazgrałami. Chyba musimy iść dookoła, wiesz?
No nie, no tak nie, nie wyjdzie, no bo chmurka nie działa, no to mnie to zawsze myli, no.
Tu nie, właśnie, no zepsuli, zepsuli, nie da się.
Dobra. Mm, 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 mm. Ja nie mam talentu artystycznego do śpiewania, więc nie pomogę przy śpiewaniu. Dobra.
Jak to nie?
No nie pomogę.
Możesz nucić. Jeszcze możesz nucić.
I let's go, teleportacja znowu. Dobra, Krystiano, lecimy teraz na chatki drewniane. Tam podobno też jest, zobaczcie, tutaj gdzieś już lecimy sobie. Teraz tutaj jak byliśmy drwalami.
O, tu chyba.
O, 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 to jest pewnie to. Miejmy nadzieję, że to jest to. Bo jak nie, to się wkurzę.
Pyk.
Poczekaj, bo to nie jest to.
Pyr, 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 pyr.
Chyba. Nie jestem pewny.
To jest to. sto procent.
sto procent? No to wchodzimy.
sto procent.
No to wchodzimy jak sto procent! Nie, boimy się. To, to będzie czwarty fragment, rozumiem? Pu, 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 pu.
Czwarty. W prawo idziemy.
Dobra. Ja od razu za tobą cisnę, bo widzę, że już czujesz tą kartkę.
Lewo. Nie, po prostu patrzę, gdzie są otwarcia. No, tu nie prawo.
Ja bym się zgubił. O. Ej!
O, tu nie.
Ej, coś jest nie tak. Tu nic nie ma.
Tu jest, tu jest jeszcze przejście, pa.
O, jak schowane, proszę, proszę. E.
Teraz tu jest wejście.
O, tego.
Ło!
O!
Uważaj, Maciek!
O!
Maciek!
No prawie mnie złapał tą macką. Czekaj, czekaj, czekaj.
Jezus. Tu jest, tu jest, tu jest, słyszę! Mam.
Aaaa! <laughs> Złapał mnie za drugim razem, no wypchnij mnie dalej.
Co zrobiłeś? Czekaj, nie mogę do ciebie iść, bo mi zablokowało.
No pufnęło, pufnęło mnie.
Idę. Gdzie?
Na sam początek. Już biegnę.
Co?
No pufnęło mnie na sam początek.
Ale... O, dobra, on jest, ja, się, ja złapię go, czekaj. O, złapał mnie, szybko, Maciek, biegnij!
No nie, nie da rady tak szybko.
Złapał mnie! Dawaj, dawaj, zdążysz, zanim się zrespi.
Nieprawda.
Zdążysz, dawaj.
Nie. Ale dobra, ja dam radę, ja dam radę, ja dam radę.
To poczekaj na mnie, ja... ja, ja...
Ja teraz zrobię to czary mary, hokusy pokusy.
Dasz radę? Dobra.
Dobra, złapał coś.
Złapał coś? Dobra. I teraz ja.
Dałeś mu coś po prostu?
Pam. Nie, złapał beczkę jakąś.
Aha.
Słyszę fragment, który to jest? Czwarty na dziewiąty, nowy fragment mapy. Są na nim paskudne, wyglądające plamy. Okej.
Paskudne wyglądające plamy?
Tak. Dobra, ja się dam złapać chyba.
Okej.
A nie, nie mogę. A dam się złapać. No łap mnie, łap mnie, łap mnie, łap mnie, łap mnie teraz, łap mnie, łap mnie.
Możesz chyba dać się złapać.
A jak chcę być złapany, to mnie nie złapał.
Nie, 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 nie.
No patrz go, no. A ciśnij się, potworze.
<laughs> A wciśnij się. To się wciśnie.
Ciśnij się, potworze, że mnie nie łapiesz. Strzała. Biegnę sen z buta sam. Tem, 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 tem.
Dobra, spokojnie.
Czyli cztery na dziewięć, czyli pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Nie wiem ile. Matematycznie słabo wychodzi.
Jak bardzo?
Ma mniej niż połowa. Albo więcej niż połowa.
Nie, niż po... Ty idziesz w dobrym kierunku, bo na mapie ode mnie się oddalasz.
<laughs> Chyba tak. Robię przejście. No i dobra, kolejne...
Nie wiem, czy coś robili w grze, czy o co chodzi, ale trochę tak ścina tego, jak startujemy. Z opóźnieniem.
Post- postać, tak? Aha. Y Dobra, słuchajcie, teraz na żelazny czerwony most e, lecimy.
Nie, yy, helikopter.
Będziecie mogli sobie to zaraz zaznaczyć. Żelazny czerwony most.
To jest chyba za warsztatem, nie?
Za warsztatem chyba nie.
Nie, warszta- za warsztatem mi się wydaje. No, no, no.
Za warsztatem? Hmm.
Nie, chwila, czy ja dobrze myślę? Bo tam jest pizzeria, a nie, pizzeria jest dalej.
Tak, ten na wprost.
Pizzeria jest przy tym drugim.
Ten na wprost, co jest taki, widzę już. To tam dwa takie czerwone budynki.
No, przy parku, parku, no.
No tak, i, do, i chyba na wprost będzie.
Bra, lądujemy. W ogóle są dwa takie same, widzisz? Ja nie zwróciłem nigdy uwagi, że są dwa takie same.
Tak, arkadę. Ja też nie, chyba że zmienili, bo wiesz, update bardzo dużo pozmieniał tutaj. O, jest wejście. Pup, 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 pup.
Pip.
Wylądowaliśmy.
Cyk, cyk, cyk.
Skok podwójny i chmurka zrobi z ciebie dzisiaj.
Mamy.
Yy, nie wiem.
Zwierzurka.
<laughs> Nie wiedziałem, co zrymować, żeby nie przekląć.
Ła!
<laughs> Dobra.
O kurde.
O, mamy to samo, co wtedy.
Stary, tu jest więcej pary.
Aaaa, no naprawdę. O, dobrze wyszło.
No jak dobrze?
Bardzo dobrze.
O!
Przebiegłem. Ale to nie tu, to nie tu, to nie tu, to nie tu, to nie tu.
No! A!
Aaaa, dobra, czekaj.
Czekaj.
Dobra, on złapał już kogoś.
Dobra, nie złapał mnie.
<laughs> Dobra, dobra. Ja się zablokowałem, przepraszam, to moja wina była w sumie. Czekaj, bo na lewo i na prawo można iść. Na prawo, na prawo, na prawo, na prawo.
Ja idę na prawo.
Dobra.
Słyszę prawo. Jeee!
Jest! Piąte na dziewięć.
Piąty frag.
Sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Jak ta gra liczy, że mamy już połowę, jak to jest pięć na dziewięć, to jest więcej niż połowa.
No nie wiem, nie wiem.
O, aaa!
Co? No nie, aha, o to chodziło, dobra, no. Ale chyba... Aaaa, no nie!
Czy znowu, czy znowu ci wystrzeliło?
<laughs> Jest okej. Jest okej, wychodzę. Bo robię teleporta.
Dobra, ja też wychodzę.
Robię teleporta teraz.
Dobra, i teraz musimy lecieć do pogodynki.
Do pogody.
Pogo- pogodynka i obok pogodynce będzie też te ścieki.
Też?
Tylko trzeba uważać, bo my zebraliśmy już e, jakiś fragment w ogóle, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jeden.
Mieliśmy, mamy pięć ogólnie, a powinniśmy mieć cztery, wiesz o co chodzi, nie? Czasami tak bywa, że mamy lepiej.
No to któryś po prostu będzie zebrany.
No i ciekawe, który teraz? To będzie zagwozdka.
To jest dobre pytanie.
Ale dobra, zaraz tutaj gdzieś będziemy musieli szukać.
Dobra.
O, jest tam, kawałek dalej.
Ląduję. A.
Tu, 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 tu. <laughs> Se podleciał jeszcze, żeby nie lecieć.
No wiadomo.
Dobra, F czy F? Czy E?
F.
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 F, czyli jedynka.
O.
Otrzymaliśmy jedynkę i się pacnęliśmy głowami teraz.
Ała. Dobra. Obstałem, że lewo.
Mm. Dobra, to pójdę w prawo.
O kurde, mamy problem. Jest bydlak.
A tu jest dużo. I tu jest dużo strasznie. U mnie też jest. Teraz zobaczymy, kto się przekona lepiej, kto lepiej pobiegł.
Dobra, przeżyłem.
Mm, mm. Ja też! Siema!
O, siema.
Chyba źle.
To nie, tu jest wyjazd, tu jest wyjazd.
Chociaż słyszę! Ej, słyszę! Jest tutaj! Jest!
Słyszysz? Naprawdę? A to wygląda jak wyjście.
Jest! Tak, ale jest! sześć na dziewięć! Jest w niej kilka dziurek, ale da radę z nią respawnić.
Dobra.
Nie wychodzimy tym wyjściem, nie?
Mam.
Nie ma sensu.
Nie.
Bo lepiej... Eh, lepiej yy, dostać się do naszego helikoptera, ze względu na to, że szybciej się przedostaniemy ze wszystkim innym. Dobra, jest F. I mamy to. Dobra. Przejście.
Elektrownia jądrowa?
Tak, teraz na elektrownię po prostu tą jądrową, yy, czy jakąś tam Simpsonową, czy jak ją nazwijmy, jakbyśmy chcieli po prostu.
Jakbyśmy...
Tu, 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 tu. Wobbly.
Przydałoby się jakieś radio w tym helikopterze, nie?
Krz, krz. Jest radio. Tylko nie używamy. Krz, krz.
Jakieś takie konkretne. Uwaga.
Konkretne będzie w montażu. <laughs> Radio. No, wtedy, wtedy dopiero wleci konkretne radio.
Dobrze, bardzo dobrze.
O, jest tutaj. A chcieliśmy tutaj wcześniej wbić, ale ja nie zezwoliłem, prawda? Mo, mo, moja wina.
Tak, nie dałeś autoryzacji.
Moja wina. Może autoryzacji jeszcze nie mieliśmy, jak tu chciałem wejść.
Może. A mi się wydaje, że my tu byliśmy już po coś.
Może właśnie byliśmy, wiesz co, bo mieliśmy...
Z tym, z tym jednym. No, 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 no.
Bo mieliśmy jeden fragment, nie? Prawda?
Tak, prawda.
No, może być. Jak nie znajdziemy nic... No, utknąłem. <laughs> Oj, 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 oj.
Wydaje mi się, że tu byliśmy. Tu nie ma nic. Ja przynajmniej nie mam nic, więc ty i też nie masz.
Tutaj też nie. Bo taki charakterystyczny dźwięk ona teraz wydaje, nie?
A. Tu coś jest.
A, a jak nie ma żadnej...
Tak, nic.
Byliśmy i chyba stąd zebraliśmy ten jeden fragment wtedy, pamiętasz?
No, no musiało być, musiało być. Dobra, czyli to jest pozycja numer... Ile? Sześć?
Siedem.
Siedem.
Sześć. Albo sześć.
<laughs> No to sześć, siedem, zdecyduj się na jakąś wersję.
<laughs> Teraz by było sześć w sumie. To by była szóstka, no.
Tak? Czyli jeszcze zostały nam siedem, osiem, dziewięć.
Tak. Dobra, to teraz kolejny. Szukam teraz, gdzie może być w takim razie.
Hm.
A kolejny będzie...
Będzie albo jest.
Będzie, muszę tutaj. I teraz... O, przepraszam.
Teraz musimy... Ej, przepraszam, nie mogę wlecieć. Teraz musimy na taką...
W losie.
Yy, dla statków, co robi, latarnię taką dużą, o pojedynczą, na prawo. Leć.
Latarnie dla statku?
No dla statków, no na statków, taka la latarnia morska. Yy, na, na prawo, na prawo, na prawo.
Tam?
Prawo, max prawo, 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 dobrze, prawo, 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 prawo ukos, prawo ukos, prawo ukos i tam widzimy taką pojedynczą, na wprost.
Tam?
Tak daleko, tak, właśnie tam.
A tam!
Tam, tam musimy lecieć, tam.
A jak tam leciliśmy na to labo- na te, nie laboratorium, ty to nazywałeś obserwatorium, o.
A, a, obserwatorium.
To chciałem tam przylądować, mówię, bo cię ciekawe, czy tam jest też jakieś wejście, bo te drzwi mnie tak zaciekawiały, ale pewnie wchodzimy do drzwi, tylko pewnie znowu do, no.
Jest obok, ale jest u góry obok powinno być.
A.
Takie dostałem informacje drogą es em esową, tak jest.
Na górze? Na tej górce tutaj.
Tak, na, na górze, na górze, na górze róże, na dole fiołki, a tutaj oni y, lecą jak dwa matołki.
Mm. Bo stąd zbieraliśmy prezent chyba.
Tak, dalej, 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 dalej.
A, tam jest tuż przy tym.
A stop, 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 to jest tutaj, tu, tutaj, no, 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 jest, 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 jest.
Widzisz? No tu.
I to jest to, no. Hamululu, helikopterlololo. O, o nie, już myślałem, że sp...
A!
włosy ci przycięło.
Leciutko. Fryzurę mi zrobiło, ale przynajmniej oszczędzę.
<laughs> Na fryzjerku, nie? Let's go.
Dobra, jedziemy. O kurczę.
Oho.
To,
Nie, no popchnąłeś mnie, no tak się nie robi, bo co?
to dobrze właśnie.
Bo chciałeś być pierwszy, czy co? Tutaj chyba nie.
Nie, cisza.
Aha. No i subcio, i co?
Ja pierwszy? Po co miałbym być pierwszy?
I to było... No i co? <laughs>
Dobra, zrób to, zrób to, to się opłaca, dużo oszczędzasz czasu.
A, no lecę! Ja słyszę gdzieś tutaj po lewej. O nie. O nie!
Tu jest na samym końcu.
No naprawdę!
Co jest? Co jest?
<laughs> Pomogłem ci? Mnie wymolt...
Mi nie, nie, mi nie specjalnie.
Wymerdał mnie. Wymerdał mnie.
Ale jest tu, jest tu.
Tak?
Chodź, ja, ja tu czekam na ciebie.
Dobra.
Ja ci dam się złapać przez niego.
Czekaj. Nie, dam radę.
Uważaj.
Gdzieś słyszę. Jest!
No tam jest na, na rogu.
Fragment siedem na dziewięć. Dobrze.
Masz?
Oj, no tak, ale spadłem.
Masz.
Dobra.
To goziej.
<laughs> No koziej.
To goziej.
Ale będzie okej. Dobra, teraz i pyk, i przejście. No, nie mogę wyjść. Dobra, to teraz do zoologicznego chyba, nie?
To jest, to jest trochę zoologiczny, tak.
Tak, to teraz do zoologicznego.
I to jest przedostatnia lokalizacja.
Zobaczmy Q. Tak, to jest przedostatnia lokalizacja, bo brakuje nam tylko dwóch fragmentów yy, mapy.
A ostatnia gdzie ma być niby?
Nie powiem, tego się dowiemy <laughs> dopiero, dopiero się dowiemy.
Uuu.
<laughs> Dowiemy się, dowiemy dopiero kiedyś.
Góry widać, tak, bo to musi być to, co góry widać.
Jeszcze kawałek.
Jeszcze?
Jeszcze kawałeczek.
<laughs> Oj, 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 to źle. Znaczy dobrze.
O, tu chwila, tu jest sklep. Tu, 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 w dół. Te palmy w ogóle pododawali. Wydaje mi się, że tych palm gdzie nigdzie nie było.
Dużo rzeczy nie było ogólnie, dużo zmienili w sumie. O, dobra.
Uwaga.
O, jest! Skakujemy na nureczka.
Pyk. I leć.
Uff. F.
Do ki... To znaczy do kanalizacji, nie do kibelka.
Do, do kanalizacji.
Uwaga, odbijamy się. O, tym razem. O, słyszę już bydlaka.
Top.
Dobra, ja się nie boję. Gotowy?
Dobra.
Ha! O!
<laughs> No naprawdę! Ale chyba dobrze biegniesz, nie?
Mówiłem. Nie wiem. E... Są dwie ścieżki, Maciek.
Ta, bo coś słyszałem.
Tak, je, dobra, jest mapa, od razu trafiłem po lewej.
No, no! <laughs> No to czemu tak on... Ej, no on strasznie szybko łapie.
Złapał cię znowu?
No, on od razu...
Czekaj, ja, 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 ja czekaj, ja, ja, ja zrobię coś. Jesteś gotów?
Dobra, dobra, nie, nie zrespawnił się.
Mhm. Poczekaj, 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 patrz, patrz.
Beczkę, beczkę jakbyś mu rzucił, to będzie okej.
Wziął beczkę.
Dobrze, oszukałeś go!
Proszę.
Tipy z Ameryki.
Lewo, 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 Maciuś.
Dobra.
Dobra, ja czekam z kolejną.
Jest! Dobra, mam ósmy na dziewiąty fragment. Kolejna część mapy Barta Basila. Jeden fragment. Pu, pu, pu. Czyli, czyli ostatni nam został. Ej, to elegancko.
Ostatni nam został, tak.
<laughs> Rzucałeś mu beczki?
O, nie ma już.
Dzięki.
No trzymałem beczkę, żeby, żeby mu rzucić jakby co.
No bo on, on wiedział, jak skarb zbieraliśmy, to dlatego go nie było. Dobra, i teraz zrobimy przejście do kolejnej lokalizacji. Dobra, i teraz lecimy tam, gdzie standardowo do naszej chaty się cofaliśmy, zawsze pojazdami. W tunelu teraz to będzie takim naszym.
Przed tunelem chyba.
W tunelu! O, tak, dokładnie, no.
Tunelu?
I teraz ten transport nam nie będzie potrzebny, ale go nie niż, bo nigdy nie wiadomo, czy do muzeum nie będziemy musieli polecieć, żeby odblokować sobie strój grajka.
Nie wiem.
Więc teraz musimy autostopa łapać jakiegoś czy coś. Nie, nie, dalej, dalej. A, ty wsiadłeś.
No bo to tu.
Nie, dalej. W środku, w środku.
To tu. A!
<laughs> Potwór cię czekał jakiś z Loch Ness czy coś?
O kurde.
No.
A, Maciek!
Uciekaj stamtąd, póki możesz, jeszcze żyjesz. Eh.
Nie żyje już Maciek.
Ja pokicam sobie tutaj dwa, raz, dwa, trzy. Ej, chyba, no na pewno.
A to na pewno nie tu?
Jestem przekonany w stu procentach, ze względu na to, że każdy tunel prowadzi do innego wejścia, a że ja muszę kicać, o. Chyba.
Nie no tu, tu, skoro mówisz, że nie, to ja wychodzę. Tylko potwór mnie przytulił.
No, wy... Wyjdź, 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 bo tam nie ma.
Hmm. A czemu tu... Jest, tutaj jest, ale jak daleko, Krystian, to aż nie uwierzysz, jak przybiegniesz tutaj.
O!
Musisz biec cały czas prostą drogą, jak znajdziesz y, autostopowicza, to radzę ci autostopowicza, bo jest na tak na drugiej, czwartej drogi.
Okej, po prostu musisz poczekać, bo Maćka spotkałem po drodze.
Dobra. Ja muszę tutaj szybko uciekać, bo tu coś czuję, że są te potwory, te, te łap, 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 łapcuchy. Tam nie? Gdzieś słyszę to. Ale nie jest do końca pewny jestem gdzie. Jest, słyszę, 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 słyszę. Mam ostatni fragment. Ostatni fragment mapy do skarbu Barda Basila.
Dobra.
Jest na nim krzyż, na pewno tam zakopany jest skarb. Muszę przejrzeć się na mapie i liście spraw i zabrać ze sobą wykrywacz metali, kiedy już będzie wiadomo, gdzie szukać.
Ty tu jesteś? Siema.
Wykrywacz metali, gdzie będziemy musieli szukać i na mapie kukla, kliknąć skarb. Jest, jest mapa zebrana i teraz musimy odkryć, gdzie to jest. Mapa jest. Mm. Tak. No to teraz będzie misja odnalezienia tego i to jest ostatni fragment. Dobra, ja idę się też wyłożyć. Gdzie Macuch? Macuch, łapie, łapie Macuch. Łap, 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 łap.
Tu, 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 tu.
Nie złapał mnie. No patrz.
Dobra, i mam sprawdzić na mapie, gdzie to jest?
Tak, na mapie trzeba teraz zobaczyć, gdzie to jest i na sto... No patrz go, no. Pan Macuch mnie złapał.
A jak to będzie oznaczone?
X, X, y, trzeba kliknąć Escape. Nie, M, Q, skarb Barda i jest oznaczone. Dobra, teraz trzeba burzę mózgów zrobić. Dajcie chwilę. No dobra, czyli dotarliśmy do miejsca, w którym znajduje się ukryty skarb. Tutaj na mapie wam zaznaczyłem. Szukaj, Krystian, szukaj, szukaj. Albo nie, bo to głupio brzmi.
Prawie.
O, pika, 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 jest, ik, ik, wykop, kop, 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 kop. Mamy łopatę? Czemu nie kopiesz?
Pam, pa, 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 pam, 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 bajerancki strój Barda.
Kop, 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 poczekaj, bo ja muszę osobno to zrobić.
Dobrze, spokojnie.
Ło, otwiera mi się. Wow. Skarb Barda Basila odblokowany. Wielka sterta, coś tam, złota i mamy to. Uuu.
Taki.
Dobra, ja sobie skrzyneczkę zrobię tutaj na kiedyś. Dobra, mamy strój Balta.
Zapraszam cię tutaj, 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 tu.
Biegnę. Uuu. Trzeba pokazać teraz, jak wygląda tajemniczy strój. Mityczny strój. Legendarny czy mityczny?
Tu, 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 tu.
<laughs>
Lecimy do domu.
Dobra. W którymś, w którymś odcinku zrobimy, że normalnie kupujemy wszystkie hawiry, dobra? Wszystkie. Chyba na stać, chyba na stać będzie na wszystkie, no.
Wszystkie?
Wszystkie wykupimy, na własność.
Ło, i to bez wody dałeś radę wylądować.
No wiadomo.
Nie no, pilot pierwsza klasa w ogóle, nie?
Proszę.
Dziękuję ba- Dziękuję bardzo.
Co?
No co, no nie, no popchnęło mnie po prostu i tylko tak sobie skomentowałem, no tak, dziękuję.
I jesteśmy. Nie patrz na zwierzaczka przy wejściu.
Dobra.
Dobra.
Ta, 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 ra, ta, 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 udało się!
Siema.
Dobra, trzeba znaleźć teraz strój całego grajka naszego kochanego tutaj. Dobra, jest! Jak ty mówiłeś, że jesteśmy jeśkielkiem? Na, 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 na.
Jaskier, no.
Ło! Mogę grać.
To na końcu będzie, nie?
Tak, ale poczekam, jak się ubierzesz. Ty i ja, ja i ty. Dziś zagramy se na gitarze. <laughs> My.
Chodź spać.
Dobra.
Będzie jasno. O kurde, głowę mi wciął.
Ło, śpiórkolot. Ciuchcią.
Byłem olbrzymem, walczyłem z duchami i wbijałem piłki do golfa.
<laughs> Oj, oj, oj. To
Uważaj, gotowy, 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 gotowy.
raz, dwa, trzy. Oj, tak zakończamy odcineczek. Ładnie, pięknie. <laughs> Ładnie, cześć.
Pa, pa!